Witam wszystkich zebranych, wsiadamy do naszej furmanki i lecimy wapnować, bo nie ma czasu, jeszcze dzisiaj trzeba będzie zaprzęgnąć Johnny'ego do talerzówki i pocisnąć z uprawą A. Gdyby ktoś nie wiedział, to Johnny to nasz wół pociągowy, czyli niezawodna 60, tak w woli ścisłości, a wapna przyciągnąłem dwie przyczepy i liczę, że starczy. Bo przy załadunku był mały problem z operatorem ładowarki, ale to może innym razem. Jak widać, sprzęty nie są nowe, swoje dni świetlności mają już dawno za sobą, ale nadal są sprawne i nie za specjalnie się psują. A ja jestem na ten moment goły i wesoły, jak to się mówi. Chociaż do śmiechu mi daleko. Ten sezon był mocno średni. Plon, mimo że wydawało się, że urósł ładny, to zbiory były marne. Więc plan jest taki, rzucić wapna dość sowicie. Jeszcze zamówiłem dodatkowo obornik z PGR-u, mają mi niby jutro przywieźć, a na jutro jeszcze mam umówioną sieczkarnię, będziemy golić kukurydzę na kiszonkę i może dobrze pójdzie. To zrobimy ostatni pokos łąki w tym sezonie. No to palimy i tylko jeszcze drzwi zamknę, żebym nie pogiął turem, bo czasem ramię od tura lubi zahaczyć o drzwi, a swoją drogą, wapno mimo że wydaje się tanie, to trochę szarpnęło po kieszeni. Ale wracając kilka słów odnośnie gospodarstwa, generalnie to będzie mój trzeci sezon na gospodarstwie i przez ten czas dorobiłem się kilku świń i mam 4 krowy, póki co, i może będę miał chwilę czasu, to w końcu zrobię kurnik, który robię już 2 lata. Trzeba będzie się przyjrzeć jeszcze, dlaczego tak wujowo te biegi wchodzą, bo zaczynają mi działać na nerwy. A historia tego tura jest taka, że kiedyś był na linkę, któregoś dnia ładowałem kiszonkę do miksera, a że mam więcej siły niż rozumu, to po prostu ją urwałem, przetarła się ze starości, więc natchniony wizją machania widłami, to poleciałem wtedy jeszcze do Agromy, bo teraz Holland ma tam filię i kupiłem siłownik i parę duperschmidtów, a po drodze wstąpiłem na złom tam. Dorwałem profil grubościenny, zajęło mi to 2 dni, ale teraz przynajmniej nie trzeba się szarpać z tą linką. I też pewnie wymienić lub uszczelnić siłowniki od podnoszenia tura, bo lubi sobie czasem opaść tak jak teraz. No dobra, mamy to teraz przesiadka do ciapka i ESA z tematem. Pora przetestować, jak sobie radzi ten rozsiewacz z wapnem, bo szczerze mówiąc, za mojej kadencji pola nie były wapnowane, więc to będzie pierwszy raz, a też nie do końca wiem, czy dobrze ustawiłem, czy nie będzie za biednie rozrzucał.
Śmigła odpalone, zaraz zrobimy burzę pustynną na pół wsi, hehe.
Feet in the dust, hands on the wheel. Shadows crawl, but I won't kneel. A road so long it don't end clear. Rise like thunder, break the sky. No chains, no cage can hold my cry. I'll run, I'll fight, I'll never die. Rise like thunder, break the sky.
Jedna przyczepa już pękła, może będzie trzeba zmniejszyć dawkę, bo coś za dużo towaru idzie. Toż jak tak dalej pójdzie, to ja zbankrutuję. Nie no, zmieniamy dawkę, trzeba trochę oszczędniej sypać, bo nie starczy na wszystkie pola. Na szczęście trafiło mi dobrej jakości wapno i suche w miarę. Nie skleja się i nie obkleja rozrzutnika w rozsiewaczu. Rok temu sąsiad wapnował swoje, to miał taki gnój, że nie dało się wapnować rozsiewaczem. Musiał brać szuflę i szuflować z wozu. Mówię wam, dramat, a tu to luksusowo jest i bez komplikacji. Jeszcze tylko dwa nieduże zostały pola. Powinno starczyć. Ciapek idzie jak dzik przez kukurydzę, ale jak się trafi większa górka, to potrafi kucnąć. Ale też nie ma co się dziwić, godzina już późna się robi, jeszcze z godzinę, może półtorej i słonko mi zgaszą. Hehe. A w ciapku światła takie, że mogę sobie świeczkę odpalić i postawić na masce, to efekt będzie podobny.
I got no I don't know what I do with no name. I know you gotta do with a know that I don't know. There's a no I feel that blue inside the blue. What I don't know, what I don't know, what I don't know what I do. That I don't know what I don't know what I do. What I don't know, what I don't know, what I don't know what I do. That I don't know what I don't know what I do.
<laughs>
What I don't know, what I don't know, what I don't know what I do. That I don't know what I don't know what I do. What I don't know, what I don't know, what I don't know what I do. That I don't know what I don't know what I do. Oh, what I don't know what I do. Oh, oh.
Właśnie skończyłem ostatnie pole i powiem wam, że chyba będzie git. Zwiększyłem trochę dawkę, bo miałem wrażenie, że będzie za ubogo, bo tam sam piach. Ale to się okaże w przyszłym roku, co z tego będzie. I czy wstrzeliłem się z dawką. Ale na szczęście starczyło na wszystko. I nie trzeba dokupywać i robić kilometrów, bo paliwo też swoje kosztuje. Dobra, to ja się tu z wami żegnam, a ja jeszcze rozrzucę to, co zostało na łąkę.